Psst, tak jeszcze przed filmem zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Siemano moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, ja jestem PrzemeQ X D, a to jest nowa gra i nowa seria. Ponieważ startujemy z nowymi, dwoma nowymi seriami, mianowicie będzie to gra Pico Tanks oraz gra... Yy, zapomniałem jak ona się nazywa, tak czy siak, coś o łowieniu ryb, ryb. No więc yy, będą te dwie nowe serie. Yy, I dlaczego nowe serie? Ponieważ kończymy niektóre inne stare. Pierwsza z nich to Brawl Stars. I teraz dlaczego? Ja nie mam już Brawl Stars. No, nie gram w to i nie, nie mam, no usunęłem. Raz usunęłem, to jak zainstalowałem, zobaczyłem, że, że, że mi się nie zapisało, wszystko od nowa miałem. No to już stwierdziłem, że już nie, no i nie mam, po prostu, no nie mam. Yy, kolejna to jest, yy, kolejna seria, którą kończymy, to jest Minecraft Przemowice. Po prostu nie będę tego nagrywać z Agatą, yy, no po prostu, no nie będę. Yy, ale z Minecrafta to yy, będą filmy, na pewno jakieś, yy, Życie Janusza na przykład będzie w wakacjach, mi się wydaje, że będzie, a może jakiś survival, no zobaczymy. Yy, I mój kolega przechodzi Skyblock, to też, bo yy, jakby raz się zawiesił ekran yy, na moim aparacie i się zawiesił po prostu i było tylko mnie słychać, a nie było nic widać i się zawiesił, no po prostu i nie, byście nie wiedzieli, o co chodzi. I wtedy no włączyłem nagrywanie i po prostu tego nie wrzuciłem, no bo nie miałem co zrobić. A od nowa bym nie mógł, ponieważ oni już tam coś robili i no wiecie jakby to było. A w ogóle to z tej serii byłyby i tak jakieś cztery odcinki, no nie wiem, no może pięć. Ale i tak seria by się skończyła. Yy, I robimy flagi, to też będzie. Yy, tylko ja, mi się zepsuł komputer już dawno dosyć i miałem, musiałem yy, mieć wymieniony dysk. I wiecie, tamten dysk był zepsuty, to mam nowy i nie zapisały się te flagi. Ale na filmie wszystko jest, na filmach tych, co nagrywałem, więc będziemy kontynuować tą serię. A dzisiaj jesteśmy w grze Pico Tanks i dzisiaj yy, zagramy sobie na niej gierkę i zobaczymy, po prostu zobaczę, czy wam się to spodoba. Na początek chcę sobie ulepszyć to. No i potem są raz dwa klejnoty. No nie chcę tracić na razie klejnotów. E, może jeszcze sobie to ulepszymy. Okej, dobra. E, no. E, no i nie pytajcie, dlaczego mam na zdjęciu papier toaletowy. Oczywiście w tej grze mamy coś takiego jak sklep i możemy tutaj otwierać skrzynki, kupować klejnoty za pieniążki, wiecie o co chodzi. Yy, socjal, czyli znajomi, no jakby Każdy znajomy ma jakiś kod i jeżeli kogoś znamy, to ten ktoś nam dyktuje ten kod i no, po prostu wpisujemy, no. Mamy oczywiście garaż, czyli do ulepszania wszystko. Mamy jakieś misje do robienia. Yy, I mamy oczywiście to menu battle, czyli yy, gra. No, za każdą wygraną dostajemy skrzynkę do otworzenia, tak od razu. A za takie klucze jakby, to dostajemy taką zieloną skrzynkę. No. I dzisiaj zagramy grę. Grę w tej grze. No wiecie, o co chodzi. To coś podobnego jak Brawl Stars. To jakby zastąpi Brawl Stars. No, coś takiego. I będzie to taki tryb. Nie wiem jaki tryb, ale tu chyba będzie trzeba zabijać tych innych, niszczyć tych innych i za to będziemy dostawać coś takiego jak nagr- jak nagroda w Brawlu. Nie wiem, tak myślę. Mm, chyba tak, no. I ile kto ma, kto ma tych zabić? Tych yy, zniszczeń. No wiecie, o co chodzi. I wtedy dostaje jeden punkt i kto do końca czasu będzie miał więcej, po prostu wygrywa. No. Leży, leży, leży! Dobra. Mam już... Wow, trzy punkty. No i boom, cztery punkty. A oni zero. Ale rozwalony. Sześć punktów, ja. Dobra, dobra, nie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Dobra, ucieknę im. Dobra. Nie, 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 nie. Ej, zabiłem go! I tego też! Co ja zrobiłem? dziewięć jeden jest. Co ja zrobiłem? Ja cię kręcę, dobra. No to było piękne. Musicie przyznać, że to było piękne. To ogólnie można dropić na te emotki jakieś. I potem je w grze pokazać, ale mi się dalej to H P nie tego. No on mnie zabije. No. Albo i nie. Może ja go zabiję prędzej. Nie wiem. Dokładnie. Teraz on mnie zabije. No nie. Teraz on mnie zabije. Albo ja go. Nie wiem, dobra, uciekam stąd. Albo nie, bo tamten przyjdzie po mnie. O, zabici. trzynaście do dwóch. No kiedy mi się to uleczy? Muszę stanąć w miejscu? Tak, dobra. Słuchajcie, lecimy po wygraną, no. Nie wiem, ile jeszcze czasu tu zostało. pięć sekund! Ty, pięć sekund, patrz!
Round over, czyli koniec rundy. Runda skończona. Wygrana. I teraz wam pokażę, że się dostaje skrzynkę. Wiktorii, tak. Yy, ja miałem dwadzieścia cztery i trzy, dwadzieścia cztery, trzysta, nie, dwadzieścia cztery tysiące trzysta cztery damage'u, no. Chyba dobrze przeczytałem, nie? Tutaj mam levele na czołgach, ja mam czwarty yy, i dywizja. O. Ej, odblokowałem coś za czwarty level. O, mamy tu skrzynkę właśnie, otwieramy ją, słuchajcie. Mam coś do ulepszenia, tak, tak, końce, dobra. No i teraz zobaczę, czy ja to mogę już użyć. Bo jeżeli tak, no to super, to mamy całkiem inny czołg, dobrze. Co, co to tutaj chodzi? Dobra, to nie wiem. Co teraz? Co teraz? A, jakiś trening włączyłem. Dobra, wychodzę z tego. Yy, jak stąd wyjść? O, dobra. Yy, garaż. Wchodzimy w garaż i moi drodzy, my to możemy użyć? Ej! My to możemy użyć czy nie? Czy tylko wypróbować? A bo tu chodzi o to, żeby wypróbować. A, wtedy byśmy tak wyglądali, dobra. Rozumiem. Bo ja to odblokowałem, ale teraz muszę chyba coś ze skrzynek dropić, żeby to móc użyć. Takie jakieś... Takie dziwne te. Dobra, wiem, o co chodzi. O, a ja tu muszę od nowa... Czekajcie, bo ja to już miałem ulepszone. Na serio, ja to miałem ulepszone. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Ale po prostu, jeżeli wam się ta seria podoba, to napiszcie w komentarzu Przemo, chcę, chcę z tego serię, fajna seria by była i tak dalej. Ja wam przypnę wtedy serduszko, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, żeby żaden film z tej serii i z innych was nie ominął. Wpadajcie na mojego Instagrama, podłoga Przemo, podłoga X D. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!